Czy gdybyś musiał jebać frędzla, to komu byś to zrobił, nie licząc mojej rodziny? Frędzla? Chodzi o kutas, tak? Żeby zasmakować tutaj pana Konara. Jakbym musiał tak na stówę, tak? To komu bym pento zrobił? Nie wiem, komukolwiek, to whatever jest. Tylko żeby był w miarę umyty chociaż z 2 dni przed. Bo tak jak ma się tak lepić, kurwa, to... Znaczy wiadomo, że ze śliną by to zeszło tam po trzech... Po trzech zasysach, ale no po prostu raczej ten pierwszy etap, tak? Byłby nieprzyjemny, więc nie wiem, no obojętnie, no. I też jakby nie był taki jakimś takim turbo huge'em, bo ten, no jakby nie był jakimś turbo huge'em, to też by było git. A tak to chyba, <laughs> wiesz, to chyba obojętne, nie?